Żeby obczaić kogokolwiek. Arek w O dwa z Bifatbikulem. I co się stało? Zgasło. Dobra, guys, znowu jesteśmy crewmate'ami. To jest... To jest straszne. Na trzy gry, no już powinniśmy chociaż raz spróbować swoich sił jako impostor. Chociaż y, gramy z takimi siurami, że oni by przecież y, wyghostowali wszystko. Dobra, po prawej gdzieś jest ciało, to jest, y, to jest obvious. Trzeba szybko tutaj jeszcze na kamerę luknąć, szybko. Ale neuron wbiegał do admina. A dlaczegoż to? Co ten neuron w adminie robi? Zamknęli mnie w security, okej. Okay. Arek próbował wejść do medbaya, zakręcił się. Tu zamknięte neuron. Neuron czyżby zabił kogoś w adminie? Nie, to nie leży ciało. Arek robi questa. Nie ma tam chyba ciała. Chyba tam ciała nie ma. Arek wszedł do admina. Jake wszedł do medbaya. Neuron wybiegł z admina. Jarek też wybiegł, czyli... Kson... Z... Neuron tam się obok tego admina tak kręci, że to jest hit. To mi tutaj coś strasznie nie pasuje. Dobra, oni zrobią te kompsy, ja idę do elektryka. A, pierdol, okej.
Microphone activated.
Witam serdecznie, ciało zostało znalezione w komsach, od razu z- za, ty, za mną, wy- znaczy od razu za e, z tym jak ja biegałem, wybiegał Zaszek.
Wybiegał Zaszek.
Jest?
Dobiegałem teraz do komsów.
Okej.
Zaszka nie zdążyłem zobaczyć.
Zaszek, co masz na swoją obronę? Czemu wybiegałeś z komsów i nie zgłosiłeś ciała? <laughs>
Zaszek był na... Zaszek był na e, tam po prawej stronie, co jest... E, na dole po prawej stronie, nie wiem.
Biedny neuron.
E, wrócił się do komsów.
Bo ja właśnie...
No, zabił i chciał uciec. Ale akurat ja biegałem.
Zaszek, nie słyszeliśmy...
Boro, dlaczego jak był...
Dobra, ale teraz słuchajcie, dlaczego Kson mówi, że biegał do komsów przed chwilą i Zaszka nie widział? A Arek mówi, że widział Zaszka, więc to mnie ciekawi.
No ja...
Dlaczego Zaszek nic nie mówi?
Czajcie, czajcie, ej, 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 ej.
Chcia, chciałbym, żeby Kson powiedział.
Czajcie, to komsy to jest to tam, gdzie się kartę przesuwa i w ogóle?
Prawy dolny róg. Nie, nie, nie.
Nie, to na samym dole.
Komsy.
A, okej.
Halo? O teraz? Słychać mnie? Słychać.
Tak.
No, słychać.
E, Generalnie e, zaczął się sabotaż, to ja byłem na
Microphone muted.
Tak, podejrzewałem neurona.
górze i biegłem w stronę komsów. Wbiegając do komsów zauważyłem Arka.
Microphone activated.
Zaszka nie widziałem. Nie widziałem nawet ciała.
Yy, Arek, w którą stronę uciekał Zaszek z komsów?
Biegłem tylko tak jakby do progu.
W którą stronę Zaszek uciekał?
E, w górę, w prawo i się wrócił, jak mnie zobaczył.
Ale Arek...
A...
Arek powiedział, że zanim wbiegł do kompsów, Zaszek tam wybiegł. Nie, no.
No tak, a przed chwilą powiedział, że a przed chwilą powiedział w górę, w prawo i wrócił.
No, on się wrócił.
A Kson powiedział, że wchodził do komsów i nie było Zaszka.
Właśnie. Ja przecież... Ja wchodziłem do, do komsów z
Mhm. Kurwa, to dupcy.
No, od prawej mówi, że wchodził, no to...
prawej strony.
Dobra, wywalicie mnie, to potem wiecie, kogo macie.
No. Ale nie, nie ma tak, nie.
Dobra, Boro, a dlaczego jak był reaktor
Nie będziemy wiedzieć.
No, to jest okej.
meltdown? Halo, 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 chcę zapytać jeszcze, zanim zagłosujecie, dlaczego, Boro, jak był reaktor meltdown, biegłeś ze mną?
Nie będziemy wiedzieć.
Ja wbiegłem do reaktora, żeby przytrzymać rękę, a ty pobiegłeś do...
Do kamer?
E, no.
Żeby sprawdzić, czy... Bo widziałem, że jest dużo czasu, widziałem, że już dobiegasz ty, ja ewentualnie w pięć sekund dobiegnę i chciałem zobaczyć, co się dzieje. I nie pasowało mi, że jak był reaktor meltdown, Neuron wbiegał do admina, zamiast pobiec do reaktora, więc yy, mówię okej. I od razu przybiegłem do reaktora, wyłączyłem łapkę na dole, poszedłem na kamery i widziałem, że się Neuron kręci. I mówię sobie, aha, okej, Neuron najpierw z Arkiem wbiegł do admina, potem wbiegł z Ksonem i tak z każdym do tego admina wbiegał i mówię, przecież on dupcy, on dupcy, zaraz, poczekaj.
A właśnie, ja chciałbym zauważyć, że ty, ty byłeś na kamerkach, jak widziałem, jak wy-, wy-, wychodziłem z reaktora, to ty byłeś na kamerkach.
Mhm.
E, biegłem do admina, gdzie był sam Neuron i miałem du-, du-, dużo czasu, żeby go zawalić, a potem jednak nie zawaliłem, więc, e, tu mam to na swoją obronę.
Albo jednak zabiłeś.
Potwierdzę,
Bo,
I tak nie żyje.
potwierdzę, moment, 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 moment.
jed, bo jednak były kamerki włączone i to widziałem.
E, to się zgadza, że Arek z Neuronem spędzili kilka do, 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 do dziesięciu, że tak powiem, sekund w admin roomie i obaj, obaj, obaj z niego wyszli, a potem Neuron z Ksonem wbiegł do admina, więc jakby Arek nie followował tego Neurona, więc nie wiem, nie wiem, ja swojego typu nie mam.
No ale z drugiej strony powiedział, że wiedział, że siedziałeś na
A Zaszek, czemu nic nie powiedziałeś?
Zaszek nic nie powiedział i, i, i to mi tutaj
kamerach, no to...
Ja zmutowany byłem.
nie pasuje. A, okej.
No mów!
dziesięć sekund, siedem, sześć, gwałty. Albo skipy.
Microphone muted.
No nie wiem, skoro się nie odzywam, to...
Ajajaj, co to... Zostałbym parę sekund dłużej, może być. Uuu, Zaszek leci. Ale jaja. Ciekawe.
Ale tak nie wiemy.
Ciekawa sprawa. Dobra, komsy sabotowane są. Dobra, ktoś to... A, w dupie to mają, widzę, elegancko. Arek Rokon. Dobra, słuchajcie, pójdziemy do elektryka, mam tam trzy zadania. Trzy zadania do odjebania. Zobaczymy. Mam nadzieję, że nikt mnie tu nie walnie przy tym, bo oj, oj. Rokan mnie tutaj... Czy Rokan mnie dupnie? Rokan, nie rób tego. Oj nie, miś. Kurwa!
Z kim Rokan? Dobra, ja robię te zadania dalej. Arek zgłosi ciało, więc nie robię.
E, witam serdecznie, ciało zostało znalezione w
Ale to dupcy.
Znowu.
elektryku.
Ale to teraz dupcy, bo Arek, Arek na mnie
Hmm.
Mhm.
trochę wjechał.
Dobra.
Czyli generalnie tak, ja, Pulpi i Jake byliśmy po prawej stronie.
A ja nie żyję. O nie.
No, nawigacji.
Ja na kamerach przesiedziałem sobie większość rundy.
O nie.
Kamery się świeciły cały czas w sumie, więc to ma prawo mieć. E, czyli zostaje generalnie co? Rokan, Son i Arek.
Mhm.
Dokładnie. Rokan z
Ktoś z tej trójki...
To ja się szybko wytłumaczę, to w takim razie ja pobiegłem do komsów, e, później pobiegłem e, obok nawigacji, żeby podłączyć kabelki i później przebiegłem przez kafeterię na dół do storage'a i e, chciałem pójść do elektryka.
Ksonem może kręcić. Arek wydaje się być czysty.
E, w storage'u nabrałem paliwo, poszedłem do elektryka, chciałem robić questa i znalazłem ciało.
A czemu biegłeś do elektryka przez kafeterię?
To mogę to teraz ja.
Co mówisz? Co mówisz?
Czemu biegłeś do elektryka przez kafeterię? Przecież to dalsza droga.
Nie biegłem przez kafeterię, poszedłem na dół do storage'a, wziąłem paliwo i poszedłem do elektryka.
Nie przechodziłeś na dole, bo bym cię minął z Bifatem. Bifat patrzy, jak robię misję.
No ale ja nie prze-, ja przechodziłem od góry, lewo, poszedłem, nabrałem paliwa.
No. Przed chwilą powiedziałeś, że byłeś w komsach. Że byłeś w komsach, poszedłeś
Byłem w komsach, poszedłem górą. Górą poszedłem, przeszedłem obok tamtych, gdzie się strzela, prawą
prawą górą czy lewą górą?
Okej, Neuron, no problem.
górą.
No.
Wszedłem do kafeterii, zbiegłem na dół prosto do storage'a.
Spoko, luz.
No i przed chwilą ci zadałem pytanie, dlaczego biegłeś przez kafeterię na dół? Skoro...
Okrężną drogą.
No.
No. A ty przed sekundą powiedziałeś, że nie biegłeś, jak ci powiedziałem, że cię, e, żebym cię minął z Bifatem, bo ja robiłem na dole misję.
I było, że nie biegłeś. I powiedział, że nie biegłeś. No. My tam staliśmy generalnie i, i ja patrzyłem, jak ten, jak Jake'u z Pulpim tam robią.
Widzielibyśmy cię.
Mmm. Czyżby to Arek i
No
W sumie też...
Rokan?
nie, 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 nic wam nie powiem, bo okej.
Znaczy w sumie możemy też zagrać bezpiecznie, bo jak wywaliliśmy...
Nic nie powiesz, no to okej.
Możemy zagrać bezpiecznie tak, że jak wywaliliśmy Zaszka i w sumie znowu jest ciało, to, to teoretycznie drugi był Arek do wywalenia, tak? Przedtem, wcześniej.
Albo możemy wygrać grę już teraz.
Rokan. Nie, nieprawda.
No nie wiem, czy wjebałby
No
No ale
jeden drugiego.
właśnie, nie pasuje.
nie, to by...
To jest Rokan i, i chyba Bifat.
No właśnie.
Nie mieliśmy potwierdzone, że to Zaszek, bo Zaszek nic się nie odezwał wtedy.
No właśnie, możemy przekupić.
No a w tym wypadku, jak było słowo przeciwko słowu, no to w tym wypadku na pewno jednego wywalimy, nie?
No i Rokan jak teraz wykorzystał sytuację, zobacz.
A teraz to śmierdzi, że Arek niby biegał naokoło, po czym jednak biegł prawą, potem
No właśnie.
Ajaj.
znowu biegł naokoło i...
Ale jak miałem biec naokoło?
Co jest?
Z prawej poszedłem do komsów,
No co?
No przed chwilą biegłeś.
jeszcze raz wam całego rutę wytłumaczę. Poszedłem do, kom, do komsów, poszedłem do e, nawigacji, podłączyłem kabelki,
Co? Co?
No.
biegłem do góry, bo zobaczyłem, czy w kafeterii mam jakieś questa i nie miałem, to poszedłem na dół.
<laughs> Zaraz jestem, chwila.
I zobaczyłem, że w storage'u mam questa.
No wcześniej mówiłeś, że od razu miałeś... Wcześniej mówiłeś, że od razu miałeś questa tam
Wcześniej, wcześniej jeszcze mówiłeś
Nie
i że...
coś o paliwku.
miałem! A no poszedłem do storage'a, żeby pobrać paliwko, no i potem z paliwka szedłem do elektryka, żeby ten, no.
No.
No dobra, no okej.
Hmm, hmm, hmm.
Drinka będę miał. Dobra, yy, teraz będzie... Teraz będzie double kill. Jeśli Zaszek nie był impostorem, to będzie double kill, jest G G. Może skanujemy się. No ale wiesz, Arek, jak to jest, no. Jakby każdy... Tutaj zaufanie już... Grasz w Among Us i zaufanie to jest koniec. To już to, to zaufanie nie istnieje.
Ty mikro weź.
Dokładnie. Dobrze Wrixa mówi.
Dobra, już biorę.
Ja się zmutowałem? Zmutowałem. Zmutowany. I znowu się Arek pomylił. Tak mi się wydaje w tych zeznaniach, bo znaleźli u niego... Mati z Rokhanem mogą być i to jest zaraz G G po double killu. Oni mogli, oni mogli po prostu we dwójkę biegać i zabić. Rokhan wali teraz Jake'a. Nie? Okej. Czyli jest jeden impostor, jest tylko Rokhan chyba.
Dobra, powiedzcie mi tak, żeby wejść do y, Medbaya, trzeba przejść albo przez elektryka, albo przez y, kamery, nie?
Mhm.
Ale jak
Dobra.
Czekaj, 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 czekaj.
przez kamerę?
I gdzie medbay, gdzie elektryk?
Ale o co ci chodzi teraz?
Gdzie, gdzie ciało? Gdzie ciało? Przepraszam.
Mm, zaraz do tego dojdziemy.
A ci chodzi, że wentem? Ci chodzi, że wentem, a to tak, tak.
Tak, żeby wejść, żeby przejść wentem, to trzeba być, żeby wejść do Medbaya, trzeba być albo w elektryku, albo w y, security roomie, nie?
Mhm.
No. To teraz tak, sprawa wygląda następująco. Przybiegłem sobie przez kamerę, byłem na kamerkach, byłem na reaktorze, sprawdzałem, czy przypadkiem ktoś sobie nie leży, bo długo nikogo nie widziałem. Pobiegłem na górę yy, i chciałem sobie wejść do Medbaya, zrobić skana.
<laughs> Dzięki za drinka.
I w tym momencie miałem zamknięte drzwi, żeby tam się w
Tak się plecami wjechała.
Drzwi były tak.
ogóle dostać.
Ja tam się odbiłem z Bifatem, on wszedł, ja już uznałem, że nie będę wchodził i pobiegłem dalej w bok.
I tam zamknęło. Mhm.
I ty zgłosiłeś ciało wtedy od razu.
Tak.
To ja ten, to ja właśnie z, pul, z Pulpim pobiegłem górą i ten, i on skręcił
Aha.
Co?
do Medbaya. Ja teraz jestem koło nawigacji. Zresztą kogoś tam mijałem, jak wrzucę z śmieci.
Teraz?
Chyba w O dwa.
Kson, widziałeś, widziałeś Rokhama?
Nie.
Ale, ale ja teraz
Tylko ciebie, Jake.
Tosty możemy zrobić.
jestem już, wiesz, w nawigacji. Koło nawigacji.
No ja właśnie wyszedłem z nawigacji do O dwa i ze mną był Kson, który robił kabelki chyba w,
Teraz sama miejsce dzisiaj. Ja to zrobię zaraz. No.
Tak.
w
Robiłem
Nie wiem, ja
nawigacji.
kabelki i biegłem
tutaj widziałem, ja
I Rokan
dalej do
tutaj,
powiedziałeś przed
nawigacji.
ja widziałem teraz, ja
sekundą, że ktoś z tobą stoi.
Tosty mi zrobi kobieta, ale jest kochana.
widziałem teraz, jak przechodziłem, że ktoś był na O dwa chyba żółty, a
Czajcie?
No i ja byłem na O dwa.
na, i na nawigacji, i na nawigacji ktoś teraz stał, bo właśnie wchodziłem.
Tosty! Ciekawe.
No to ja byłem w
No to ty widziałeś
No Rokan jest na
nawigacji.
ich, a oni nie widzieli ciebie?
pewno. I nie wiem, on jest chyba sam już.
Widziałeś go, Kson?
Nie.
Ja też nie.
Jake był w reaktorze.
No, pewnie
No,
Właśnie Rokan przybiegł od
mieliście
no tak.
dołu.
te, pewnie mieliście taski otwarte i dlatego.
Mati, Mati nie, nie mógł tego, znaczy no wydaje mi się, że Mati nie mógł tego zrobić, bo, przy, bo przybiegł z kafeterii.
No, znaczy nie zamknąłbym za sobą drzwi jakoś tak dziwnie, więc to było niewykonalne, żebym zamknął, nawet uciekł wentem i później wrócił gdzieś naokoło.
I nawet jakby zabił. No to jest takie mało prawdopodobne, no jest możliwe, ale no mało prawdopodobne raczej. Przybiegł wtedy z prawej.
No, ciekawe, czy Rokan to wygra.
Kson mógł mnie jebnąć, jak byliśmy sami.
Rokan dobrze gra.
On z Jake'iem biegali razem, no
Rokan dobrze gra.
No.
i, i oni...
Według mnie.
Ty, Jake, też mogłeś mnie jebnąć, jak byliśmy sami.
Dobrze to rozgrywa.
No, no, no.
Ale ja teraz nie jestem.
Parę razy nas fajnie ograł sam,
Nie byłbym tyle razy impostorem z rzędu.
O cholera wie, no.
nawet na pięciu.
<chuckles>
No.
Jest w ogóle błąd w tym w Among Us, że możesz, że dziesięć razy z rzędu jesteś impostorem niby. Jest jeszcze błąd, że jak wejdziesz do Venta dwa razy i wyjdziesz, to postać jest niewidzialna.
Dobra, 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 ty, bo czas mija, a ja tu nie rozumiem, jak ty nas widziałeś, a my ciebie nie.
A, to no właśnie. No.
No właśnie.
No pewnie taski mieliście ten.
Nie, Arku, nie.
A, ja wiem, jak was widział. Ma większą wizję.
A większe pole widzenia.
Haha. Dobra.
Kto, kto widział?
Siema.
Aha.
Dobra, now, nara.
Rokan poleciał. Ale go ograli. Ale go ograli! O, G G.
Microphone activated.
G G, man! Ale się ograł Rokan.
No, ale żeś sam się wjebałeś, wiesz?
Rokan, a ja ci tutaj na streamie, ja ci tutaj na streamie robię props.
No wiem.
Mówię, że Rokan to dobrze gra i może ograć jeden na pięć, na czterech.
Ta, tylko jak już w pierwszej rundzie ci kolega odpada, to jest taki przypał.
A tu o.
A czemu ty się nic Boro nie odzywałeś? Ty nie żyłeś?
Ale wy jesteście.
No nie żyłem, nie żyłem.
Sporo padł.
A kto był drugi?
Ja padłem.
Phone muted.
Kurwa, znowu crewmate.
Jo, yeah.
Pulpi.
No i chuj, wam rozpierdalam gry, bo znowu crash.
Microphone activated.
No, dlaczego tak? A nie masz może jakiś...
Nie wiem, reinstall poszedł.
A nie masz może tych jakichś nakładek discordowych czy coś?
No.
Bo potrafią crashować.
Nie. Nie.
Dziwne, dziwne, nie wiem.
Czekaj.
Boro ma kompa na sel.
Dam wam...
<laughs>
Chcecie na zastępstwo typa, bo bez sensu, że wam tak non stop kasztanię giery.
Zaraz, Pulpi. E, panowie, któż to z kafeterii
Abrikę.
No Boro, jak ty znajdujesz te ciała, no.
z prawego... Dobra, dobra, dobra. Ci, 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 ci. Chciałem powiedzieć, że z prawego górnego rogu przez kafeterię przebiegało dwóch typów. Jak zgasło światło i właśnie poszedłem sprawdzić, gdzie oni kuźwa biegną, a raczej skąd przybiegają we dwóch. I mówię, troszeczkę za nimi się cofnę, zobaczę, może kogoś zabili ze sobą. No i się kuźwa okazało, że, że zabili, ale ni chuja nie wiem kto, przepraszam.
E, to pewnie myślisz, pewnie myślisz, ja robiłem ten, u, u góry jak masz kafeterię download i ja biegł, biegłem, uciekałem, bo Kson tak jakoś dziwnie przybiegł
Każdy co robił. Okej.
A nie, to tak.
i biegłem na dół do świateł i on za, on za mną biegł tak jakoś właśnie dziwnie.
Okej. Czyli wy
Nie.
Ale ja biegłem razem z Ksonem i z tobą, więc...
we dwóch, Kson?
Mogę?
Ja zrobiłem misję...
Ja ciebie tam nie widziałem.
Bor...
Ja tylko widziałem Ksona,
Ja z Borem byliśmy w adminie.
Tak.
zgasły światła i ja biegłem na dół do świateł.
Ja z Borem byłem w adminie i w storage'u łączyłem te, łączyłem kabelki i wyłączyli światło i wtedy zacząłem biec i widziałem Ksona i kogoś jeszcze.
Zgadza się.
Ja zrobiłem questa w kafeterii i wtedy był sabotaż na lightsach, więc zacząłem zbiegać na...
Ty, mikro z dupy wyjmij.
A czemu?
Trochę da.
Bo teraz?
No.
Lepiej.
Wyjął.
No, to zrobiłem questa w kafeterii i zbiegałem na dół podczas tego.
A jakiego questa?
No dobra.
Yy, co tam było? Yy, download chyba.
Nie pasuje mi to, bo zbyt blisko prawej strony się
Chyba?
Nie jestem pewien, wiesz, nie pamiętam tych questów.
mijałem.
No my z Zaszkiem siedzieliśmy na medbayu.
Tam... Kson nie pamięta questu.
No ale wiem, że po prawej stronie w kafeterii.
My z Zaszkiem na medbayu siedzieliśmy, także
Jezu, wierzysz mi albo nie, no krótka piła.
No wiem, wiem, no przecież na tym polega gra, no banan.
No właśnie.
O, szwindlu.
No, no to Boro, jak jesteś detektywem, to mogę powiedzieć tyle, że nie podoba mi się to, jak on za mną biegł. Nie podoba mi się to, że e, ten żółty twierdzi, że kurde, e, ten, że mnie widział przed Ksonem, jak zgasły światła.
Człowieku, ja bym nawet muchy nie skrzywdził.
No ja przed tobą uciekałem.
Nie, no, ja nie wiem, ja nie wiem, czy Kson jest, czy nie jest.
Ale kosmitów tak.
Mówię, że widziałem was, dwójkę waszą.
Dobra, powiem tak, powiem tak, ja to skipuję i nie ma co marnować czasu, bo nikt nic nie widział tak naprawdę przez te światła i tyle.
Ja widziałem Jake'a i...
Pulpi, a ty masz włączoną betę?
No. Nie.
To włącz betę we właściwości, może być przy jakimś questie.
No to włącz, może dlatego się wypierdala.
E, już ci tutaj wysyłam e, na tym, na Discordzie ci na priv wyślę.
Nie wiem. Dobra, no jakby co to jest zmianka za mnie, wejdzie młody.
Ale no zobacz, no zobacz i włącz to i zobaczymy, co będzie.
Microphone muted.
Dobra, idziemy naprawić światła. Dałem... Y...
W zasadach grać.
Microphone activated.
Zara, byku.
Microphone muted.
Dobra, pyk, pyk, pyk. Włączyliśmy chłopakom światła, ma tutaj tyle zadań. Wow. Dobra, szybko to pykniemy bez pomyłki. Dobra, żółty, fioletowy, czerwony. To by, to by jebło. <laughs> O dwa, pyk. Przyszedł Ksenon, jestem z Arkiem. Jeśli zobaczę, że Arek stąd idzie, zostawię, spieprzam, bo Kson mnie może kropnąć. Dzięku, dziękuję za to ściory, byku mój. Raczej baranku Boży. No, może być. Rokan ucieka. Dziękuję, dziękuję. Rokan tędy leciał. Nic ciekawego nie widziałem. Uciekałem od Ksona, bo nie podoba mi się. Nie podoba mi się troszeczkę Ksenon. Ja to misji nie pamiętam. Co jest do zrobienia? O dwa? Dobra, o dwa. Szybko robimy. pięć osiem, kurde, pięć osiem jeden zero trzy. Ciach, ciach, ciach. Tu robimy to. Pyk, elegancko. Zrobimy zrzut śmieci. Elegancko. Rokan coś za mną biegnie.
Okej.
Microphone activated.
Dobra, y, kto nie żyje?
Dobry.
Zaszek.
E, kurwa, ale fe... Ja pierdolę, czemu Zaszek?
Ej, prawy górny róg było ciało?
Chciałem potwierdzić... Nie, w reaktorze.
O.
Chciałem właśnie powiedzieć, że Zaszek jest czysty, bo jak klikałem do skanowanie, to miałem waiting for Zaszek, czyli to było legit skanowanie.
Ale, ale <laughs> stary, ugadaliśmy się, ugadaliśmy
Ale generalnie Zaszek nie żyje.
No.
się, że animacje i tak dalej, i tak dalej.
Eee, to ja mam pytanie, gdzie był Arek?
Co innego.
E, ja teraz szedłem, e, w momencie, kiedy znaleziono ciało, to wcześniej byłem, chciałem pobiec tam na górę, jak był sabotaż, to chciałem tam Boro stał i ktoś jeszcze i
Ja.
Tak, na górze byłem.
e, sfiksowali ten, to poszedłem od razu na nawigację, żeby zdownloadować, bo wcześniej zdownloadowałem.
Dobra.
No, ja widziałem Bora przy O dwa i później jak zrobiliśmy O dwa, to e, poszedłem na te karabiny, czy tam strzelanie w meteoryty.
Dobra, ja przedstawię początek swojej rundy w skrócie. Byłem w elektryku, miałem cztery zadania, minąłem się tam z Arkiem i z Ksonem.
Eee,
Następnie pobiegłem do nawigacji i potem naprawić tlen i teraz jak, jak jesteśmy, to jestem przy Shieldach, więc totalnie mnie tam nie było.
mm, eee,
No nie wiem, no tak.
Czemu tak sapiesz?
Ja nie ma, ja nikogo nie widziałem poza Zaszkiem w tej rundzie.
szczerze, Boro, wydaje mi się, że ty biegłeś właśnie od lewej strony, jak ja wchodziłem do elektryka. <laughs> Ale
Tak, ale powiedziałem, że się minąłem z tobą.
tak, no ale to mówiłeś, że byłeś w elektryku, a ty biegałeś jakby kawałek, kawałek dalej z elektryka, tak jakby z dolnego silniku.
No tak. I z lewej strony, czyli... Z... Ale teraz mnie próbuje zakręcić. Słuchaj, gościu, będziemy się bić. Fajmy ma osiem, jest nasze.
Dobra, Roka, a co ty robiłeś?
No ja byłem w elektryku, zrobiłem zadania, pobiegłem zobaczyć, czy jeszcze Bifat żyje, bo widziałem, że w tym, bo widziałem, po prostu minąłem Bora i poszedłem do admina, zobaczyłem, że Bifat stoi przy adminie i też było, wiesz, o dwa jeszcze, to zobaczyłem, że wyłączył i stał tam. I pobiegłem od razu na górę i minąłem Ksona przy działkach w, w weaponsach i biegłem na
Siema, Sing.
To mogę potwierdzić, bo widziałem to na...
dół, goniłem Bora.
A Ksona wybiegającego widziałem na kamerkach.
Plus Rokan. Rokan, chciałem powiedzieć, że miejsce, w którym się minęliśmy, było praktycznie przy paliwie przy storage'u, więc nie mogłeś z takiej odległości stwierdzić, z której strony biegłem.
No dobra, w sumie.
I ja wybiegałem z elektryka, więc jakby podejrzenie...
Znaczy mówię, że nie byłem, nie jestem pew-, nie jestem pewien, ale tak mi się wydawało.
A Arek, a co ty robiłeś?
E, u mnie wyglądała cała runda tak, że
Microphone muted.
Zjemy se tosty, guys.
e, zszedłem e, na dół, poszedłem, poszedłem do elektryka, robiłem questy w elektryku, zszedłem do storage'a, pobrałem paliwo, potem poszedłem na prawo do komsu, żeby sfiksować i akurat był sabotaż.
Tak na raty będę je jadł.
I le leciałem do góry.
A nie użyłeś paliwo tam u góry?
Szczerze. Śmierdzisz.
No, gdzie miałem użyć paliwa? Paliwa są po lewej stronie.
Byłeś w elektryku, ja byłem w elektryku i cię nie widziałem. Wcześniej był Boro, jak twierdzi.
Ciekawe.
Ja byłem z Borem razem, byłem momentalnie byłem z Borem w elektryku.
Nawet całkiem długo tam staliśmy.
I razem i chyba potem Kson doszedł. No to...
A to może musiałeś wyjść wcześniej, cię nie widziałem.
Ja zrobiłem tam cztery zadania, i, a mi wyglądało...
Bifata nie przepytali.
Nara.
Dobra, koniec, koniec, koniec.
Chciałem przypomnieć tylko.
Ciekawa sprawa. Mm, trzeba speedrunować to wszystko.
Witajcie, chciałem się ogólnie przywitać.
No cześć.
Siema Sing, siemano, siemano, gramy.
Hejos, hejos.
Ja ogólnie już mam nowy mikrofon, więc już mnie będzie dobrze słychać.
Nie słychać. Dobra, dobra, muting, muting, byku.
Znaczy ja nie gram, tylko na chwilę przyszłem.
Ale my gramy.
Dobrze, to, to, to bywajcie, miłego wieczoru, powodzenia.
Trzym się, byku.
Dzięki.
Muszę ściszyć to z tym speaka, bo zaraz jebla dostanę. Pakiet dźwięków damy na tyle. Dobra, zrobimy te kable. Ktoś zrobi te światło przecież. Questy są ważniejsze. Oho.
No to tak w storage'u minąłem białego i znalazłem w storage'u ciało, więc prawdopodobnie to on.
A gdzie? Gdzie dokładnie? Po której stronie?
E, w, e, po lewej stronie, bo ja właśnie włączyłem światła i pobiegłem w stronę storage'a, minąłem Arega właśnie przy wyjściu z elektryka i e, jak pobiegłem dalej koło paliwa leży ciało.
Dobra, a teraz chciałbym...
No to jebiecie mi oboje teraz.
Mogę, mo mogę, mogę coś powiedzieć? Teraz? Takie moje spostrzeżenie od początku gry.
Tak.
Pierwsze ciało, które zostało znalezione przy działkach, Rokhan z Ksonem stamtąd biegli. Kson nie żyje, Rokhan żyje, już kolejne ciała, tutaj deduwa. Eee, nie podoba mi się tutaj Rokhan, bo nikt inny, jakby każdy był w innej części mapy.
E,
I
Ale
Arek, bo widzieliście jak zabijałeś,
to, to mi nie pasuje.
nie miał opcji, żeby to zrobić.
no to może obroń się trochę. Dajcie Arkowi najpierw.
Co, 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 co? Co jeszcze raz?
No, Rokhan powiedział, że zabiłeś Ksona właśnie.
No, <laughs> jak miałem go zabić, skoro nie widziałem?
Tak.
e, widziałeś, bo już włączyłem światła.
No nie wiem.
A gdzie ciało jeszcze raz?
No, Arek?
W storage'u po lewej stronie, jak masz paliwo, dokładnie koło paliwa i właśnie tam minąłem e, Arega, jak wybiegałem z elektryka po naprawieniu światła.
Okej. Kogo?
No dobra, ale ja bym...
Przecież minąłem cię,
A, a gdzie, a
Nie wiem, no ja
Boro, minąłem
gdzie Arek pobiegł?
biegłem, ja,
cię ko...
A gdzie Arek
ja biegłem jak
Arega!
pobiegł?
były włączone światła, no ja nic nie widziałem, no to...
Ale gdzie pobiegłeś, Arek?
Ja.
Arega!
No pobieg...
No, szedłem do elektryka.
No ale już były włączone światła.
Bo włączyłem je właśnie.
I, i Arek wszedł w stronę elektryka cały czas, tak?
Tak, szedł w stronę elektryka, minął się ze mną, a zanim, a zanim było ciało, to, i to jest, że przy samym, tam jak masz paliwo, nawet jakby przebiegał obok, to miałby przycisk teleportu.
A ty? A ty gdzie pobiegłeś?
Nawet jakby nie Ja pobiegłem w stronę storage'a i tam było ciało właśnie.
Zmutowałem się im tosta, mam wydupione, co mówią.
Ja potwierdzam wersję Rocha, nie wybiegłem z elektryka i biegłem za nim.
I, i Boro, i Boro mnie widział też przy kamerach, bo tam robił kabelki. No chyba, że nie widział, bo robił kabelki.
Zgasło światło, jak robiłem kabelki, mordo.
No ale przebiegałem koło ciebie.
Kurwa, śmierdzicie mi to w chuj, no.
Więc nie wiem, jak mnie widziałeś. Nie wiem, jak mnie widziałeś.
Ale tu trzeba już zwołtować, bo to...
Ja zwołtowałem.
No, zwołtujcie Arega.
No to sam siebie zwołtuj.
Wy, wycieram ręce o... O, to fajnie, Sing, fajnie, fajnie. Ręce wycieram w
No nie wiem,
Nie wiem,
koszulkę.
Rokan, jebiesz mi, jebiesz mi.
Yo, yo, yo.
na przykład Bifata, Bifata już na przykład mogłem tyle razy zabić i stałem koło niego w adminie chyba z pół w jednej rundy.
Ale Arek też mi jebie. No dobra, w dwójkę możecie być, nie? Bo Bifa teoretycznie ani razu się nie wypowiedział, siedział cichutko, więc...
Ale nawet jeśli, ale nawet jeśli teraz jest ciało, ja zgłosiłem i mówisz, że ja i Arek śmierdzimy, znaczy twierdzisz, że ja śmierdzę, chociaż ja uważam, że to jest Arek, to nawet jeżeli wywalisz ten, mnie lub kogoś, no to w tym wypadku
Teraz w sumie tak gada, żeby to może być Arek, fuck. Mam nadzieję, że dobrze poleci.
pozostaje drugi impostor.
A skąd wiesz, że drugi impostor?
Dokładnie.
No bo chyba jeszcze nikogo nie wywaliliśmy, tak to
Dobra,
A
są same
no i nie wiem, to mi teraz...
skąd wiesz?
No nie.
E, teraz zadupcyło, teraz zadupcyło.
To G G, to G G powiem wam. Hm.
No to przegrany.
No.
Czyli z Bifat z Arkiem?
Jeśli, jeśli, jeśli nie, jeśli jest dwóch, to już jest G G. Tyle mogę powiedzieć.
Aha.
Dwóch zostaje w tym momencie. A nie, jeszcze żyjemy.
A wywalaliśmy przed, przedtem kogoś?
Czy jesteś impostor?
Chyba nie.
Cicho bądź. <laughs> Nie żyjesz!
Nie jestem.
Dobra, to jest ważne. Pójdę na kamery, żeby obczaić kogokolwiek. Arek w O dwa z Bifat Bikulem. I co się stało? Zgasło... Arek! Ty chuju! Witam serdecznie. Witam wszystkich. Czy mnie słychać, czy mnie ten?
No.
Uuu.
Yy, Jake? Muszę ci w jakikolwiek sposób przekonać do tego, co teraz powiem. Gdy zgasły światła, siedziałem na kamerach.
Ja, ja widziałem, co teraz Arek zrobił. Arek w chuj dziwnie teraz za mną biegł sam. Ja nawet...
Poczekaj, poczekaj. A, a okej, czyli wołtujesz od razu na Arka.
Tak.
Kurwa, blisko było!
Dobra, nic nie mówię. Na kamerach, na kamerach
Ale gdybyś,
No bo...
dupnął.
Wiem.
gdybyś za mną jak pojeb nie skitrał się kurwa za rogiem i nie zaczął za mną biec, to bym, to bym może dla Bora
Obej go!
Wiem, wiem, wiem.
zagłosował, ale
Ja
Gdybyście zagłosowali
ja w tym momencie,
zdążyłem wybiec.
turę wcześniej, już by było G G.
Źle biegłem, źle zupełnie biegłem. O, skip.
w tym momencie to zacząłeś za mną biec, ja już chciałem biec kurwa do emergency,
Wiem!
Ej.
żeby kliknąć.
Ej, dobra. <laughs> Bo kto był drugim?
Ja, bo za, każ za każdym razem jak jestem, to mnie crashuje.
O!
Ja was wszystkich próbowałem, kurwa, prawie.
Ej, ale to Arek niezłą robotę zrobił.
No.
No, no,
Ja-
Wow.
wywalając,
Dobry.